Okay, Janice. Janice. Hey, Janice.
Nie znajduję
Look, there's no way for me to tell you this.
sposobu,
At least there's no new way for me to tell you.
nowego sposobu, by ci to powiedzieć.
I just don't think things are going to work out.
Myślę, że nic z tego nie będzie.
That's fine.
W porządku.
It is?
Tak?
Mm-hmm. Because I know that this isn't the end.
Bo wiem, że to nie jest koniec.
Oh, no, you see, actually it is.
Właśnie, że tak.
No, it isn't.
Przecież nie dopuścisz do tego.
You won't let that happen. Don't you know it yet?
Nie rozumiesz?
You love me, Chandler Bing.
Ty mnie kochasz, Chandler.
Oh, no, I don't.
Ależ nie.
Well, then ask yourself this.
Więc czemu stale na siebie wpadamy?
Why do you think we keep ending up together? New Year's? Who invited who?
Sylwester kto kogo zaprosił?
Valentine's? Who asked who into whose bed?
Walentynki kto kogo zaciągnął do łóżka?
I did, but...
You seek me out.
Ja, ale szukasz mnie.
Something deep in your soul calls out to me like a foghorn.
Coś w głębi twojej duszy stale mnie woła.
Janice, Janice. You want me. You need me.
Pragniesz mnie, nie możesz beze mnie żyć.
You can't live without me. And you know it.
I wiesz o tym.
You just don't know.
Ale nie wiesz, że wiesz.
See.
Pa.
Call me.
Zadzwoń do mnie.